Uch, było słoneczko, nie ma słoneczka, jest zimno. Zimno, a my idziemy trochę dopieścić kurki. Czas na małe spa. W ekipie wczoraj były małe przemeblowania. Czytamy piątek. Brahim zmienił swoje miejsce zakwaterowanie, kochiny wróciły do papug. E, ogólnie dzisiaj krwisty dzień. Wszystko ze wszystkim się leje. Karzełki łapciate miały krótką wymianę zdań. Mimo tego, że wczoraj były grzeczniutkie. O, leci cała banda. Wczoraj były grzeczniutkie. Tak dzisiaj niestety miały małe problemy ze sobą i się posprzeczały. E, czekajcie. Zrobimy sobie to tak. Dam trochę tym łobuzom. O. Panowie mi tu hałasują. E, I tak, nie dosyć, że panowie się trochę pożarli, to tutaj też mały problem społeczny, czyli nasz młody gówniarz z tym gówniarzem. Zresztą sami widzicie, zrobili krótką wymianę zdań. Mm. O, siepniemy troszkę. Macie tu troszkę. Tutaj tego pana chyba na jakiś czas muszę zabrać. O, koleżanki na wybiegu. Ponieważ za bardzo mi tarmosi kury. Mimo wszystko jest to dosyć ciężki kogut, więc niestety wyrządza małą krzywdę. Mimo tego, że y, jest osiem kur. To i tak niestety chłopak robi mały porządek z tymi panienkami. A wy co? Wy na coś liczycie na jedzenie? Nie, sorry, nie tędy droga. Wy już chyba limit posiłków na ten tydzień, na ten dzień spożyliście. Starczy wam. Starczy, tak, tak, idę wam sypnąć trochę, tak? Kaczuchy. Pani Kaldeczka szykuje się na ostre siedzenie. Jeszcze nie siedzi do końca, żeby nie było. Ale już spędza więcej czasu, czyli jest to znak stanowczy, że już decyduje się na siedzenie. Ło, poszły, poszła fala dymu. Czekajcie, ja to odłożę. Siema. Puten. O. I mamy spa. Czas najwyższy je wykorzystać. Patrzcie, jaka szybka reakcja. Ta reakcja to jest sekund pięć. Jeżeli chodzi o popiół, kury bardzo szybko stwierdzają, co to jest i do czego to służy, w jakim celu. Choć niektóre, jak widzicie, dalej liczą na to, że jednak dostaną coś do konsumpcji, ale tu niestety nie tędy droga. Nie mam nic. Nie mam, wybacz.
Zaraz już, o, widzę Halinka. O, idzie największa y, fanatyczka spa. Naprawdę, to jest taka fanatyczka spa. Zaraz tu zrobi w ogóle wielką awanturę, bo powygania wszystko, co jest możliwe wokoło. Bo ona chce sama jedyna i nikt więcej. O, jak widzimy zresztą Walduś też ma taki sam cel. Też widzę, że się przymierza chyba do pogonienia towarzystwa z tego wyjątkowego spa, które dzisiaj zostało im dostarczone. Nie mają już dostępu do suchego piasku. Znaczy już teraz suchy jest praktycznie na wybiegu. Ojoj, co ty przysiadła? No to przysiadł. Moja Tosiunia. Do, dobre spodnie? Tosiunia. Moja kochana ulubienica. Co tu chcesz? Ty tak mnie tu nie zaczepię, bo zaraz twój gach przyjdzie, a on już jest mniej towarzyski ostatnim czasem, więc niezdecydowanie bym chciał jego obecności w mojej obecności. Że tak to ujmę, więc nie, więc go pogoń. Pogoń go troszeczkę, tak, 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 tak. Nie wiem, gdzie on jest. Tam stoi. To nie przyjdzie. Co tam? O, piękny widok. Żyć nie umierać. Jak się, jak się podoba? Ale przy Lohmanach to średnio zabarwienie. Takie choć jakby były takie ładne, jaśniejsze, to by było zdecydowanie ładniejsze. Choć yy, i tak uważam, że dla mnie jako towarówki są najładniejsze, a ze względu na charakter i też fajne. Więc, yy, no i fajne miksy z nich wychodzą. To trzeba przyznać. Nie wiem, może zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy towarzystwo chodzi. Chodzi. O, mamy przykład kurki miksa Lohmana. Tutaj panienka. Tu zresztą ta biała to też jest pani Lohmanowa. Mamy cytruska. Dzień dobry, towarzystwo. O, tu się światło w kurniku nie pali. Warum? To jest dopiero pytanie. Już się pali. Tu już widzimy panienki niektóre dosyć fajnie dorastają. Już coraz większe. O, ta panienka dzisiaj miała przygodę i spotkanie z panem Hadesem. Niekoniecznie miłe, ale na szczęście bez skutków ubocznych oprócz urazu psychicznego i podcięcia lotek. Jak widzicie, towarzystwo tu fajnie. Dzień dobry! Witamy serdecznie. Tak, tak. Witamy, witamy. Tutaj właśnie są przeniesione jedne karzełki. Tu teraz mają lokum. Tu młodzież też została. O, przeniesiona.
Czekajcie, bo tu muszę... Ała! Bo idę do pracy, więc lampa na noc. Na wieczór, bo jednak tutaj trochę zimno. Więc może sobie pochodzić. Tu mamy syf, bo tu będą porządki. No tu mamy dzieci. Musiałem im zostawić karmidła, bo przeżerają już wszystko. Miały dzisiaj sprzątane, ale w tygodniu będę właśnie już tutaj miejscówę przygotowywał. Tylko poczekam jednak, żeby trochę się tempe- pogoda poprawiła. Bo jest, moi drodzy, zimno w nocy i lampy mogą nie zadziałać tak jak trzeba, więc będzie trzeba ewentualnie towarzystwo poprzenosić, yy, znaczy dogrzewać. Ta kurka już chyba niedługo się zbliża do pierwszego jajeczka, coś czuję, prawda? Ale czas najwyższy. Yy, tu jest yy, te miksy wszystkie i tu chyba dwie czy trzy są jeszcze w jej wieku, ale widzę, że ona tak najbardziej dojrzała. Resztę to są tamte smrodki. O, tu też rosołek. Uwaga, Tosiek na celu. O! Nie, nie ma ochoty już. A, Mariolka była w kąpieli. Właśnie, bo co właśnie do tej kąpieli i tym podobne? Tutaj zostały przeniesione już warpisie. Tu mieszkają Orpingtony, więc miejsce zostało przesiedlone. O! Ja. Pokazał się mały gnomek. Papagaje. Mamy już trzecie gniazdo falistych, więc świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Ojeju, aleście teraz dały. Aha, fu! Ja to nie gustuję w takim spa jak wy, więc podziękuję sobie. O, panowie. Aha, Stefan i Otto. Tak to jest, jak się ze sobą nie przepada. Jejku, ty jesteś najgłośniejszym ze wszystkich kogutów, jakie miałem. Natwenia pobijał, wierzcie mi. Się wiecznie drze. A właśnie, muszę jeszcze jedną rzecz zrobić przed pójściem z pracy. Fu, do pracy. Czyli trzeba zamknąć drzwi. Mm. Nie to, że zamykam kury, bo ja ich nie zamykam. Tylko po prostu mój powrót będzie w godzinach o, dwudziestej drugiej i po co kurnik ma się chłodzić. Prawda? Teraz on się fajnie wywietrzał. Wywietrzał, wywietrzył. Co W przypadku zbyt dużej ilości amoniaku jest jak najbardziej wskazane, choć go nie czuć, bo nie ma tej wilgoci dużej, więc jest luzik. Muszę zamknąć. No, stawek się skończył. Dla ten. Dla kaczuchek. Napełnię wodę z beczki. Widzicie? Tak, deszczów dawno. Tak mówiłem, że za dużo deszczu, a tu deszczu teraz brak. Prawda? Dżentelmenie? Ej, ej. Ślepoki. Spokój mi tu ma zastać. Co to jest za niekulturalne zachowanie z waszej strony? Strasznie niekulturalne to towarzystwo. Ale liczy się kąpiel. To jest zabawa. Czy wy taką piaskownicę też stosujecie? Oczywiście piaskownicę można jak najbardziej z ziemi okrzemkowej zrobić i wykorzystać do tego na przykład oponę albo tą kistę. One tą kistę mniej im to sprawiało frajdy, a zresztą stosowałem to dlatego, że było mokro wszędzie indziej. Teraz jest sucho, to śmiało można sypać w takie miejsca. Też będą jak najbardziej z tego zadowolone, więc nie ma co narzekać. Ale naprawdę dla nich lepsze jest to niż woda. Pamiętajcie, ptaki w taki sposób właśnie się kąpią. Pozbywałem pasożytów zewnętrznych, więc jest jak najbardziej wskazane takie coś. Nawet na dużych fermach się takie miejsca stosuje, więc jakie poruszenie, coś tu lata chyba. Więc kminią ten temat. No więc mamy hashtag spa, niech będzie. Kurze spa, o, hashtag kurze spa. No oto jest teraz w konflikcie z indorami, więc one tak dobrze, że go zaczęły, zaczęły, zaczęły ich unikać, bo ostatnim czasem były w pogonie czterech do jednego. <laughs> Ale na szczęście bez żadnych krzywd, więc nie jest źle. I zobaczymy, jak to wszystko będzie i wyniknie. Dajcie znać, jak u was, jak tam pogoda, jak tam lęgi i tym podobne. Czy ktoś siada, czy nie siada, co wam się zaczęło nieść, czy nie. I dzisiaj tak tyle. Ja czekam, idę do pracy, jutro przyjazd gruszki. Już tam widzę, że coś kombinuję. Ja wiem tylko o jednej rzeczy. Eee, to jest to, co mówiłem, że na pewno na wiosnę uzupełnię w wolierze, więc drugi hashtag to jest to, co będzie. Eee, więc dojadą, nie będzie kawaler już sam mm, i będzie fajowo. Więc jutro też jeszcze praca rano. Niestety, gastronomia wita. E, ale co, coś innego poradzimy.
Niestety taki los ludzi gastronomii. Ktoś chce jeść w tygodniu, <clears throat> w weekendy znaczy się. Więc życzę wszystkim smacznego, niech pomyślą o tych, co stoją po drugiej stronie. <laughs> Ale tak naprawdę jest wiele takich zawodów, więc no niestety, takie jest życie. Moi drodzy, ja kończę, żegnam się z wami, życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Razem z całą pierzastą ekipą. Pozdrawiam.